Powstanie trwa, trwa tak codziennie, choć dzisiaj nam nie grozi śmierć. Wolność tą samą ma cenę, nigdy nie poddaj się.
Pianista bez palców. Odcinek 22. Ad libitum. Pobyt w Karkonoszach przedłużał się. Aleksander podjął próbę założenia kapeli. W samej Przesiece było kilka domów tak zwanego Funduszu Wczasów Pracowniczych, a w niedalekiej okolicy, w Karpaczu, Sosnówce, Szklarskiej Porębie jeszcze kilkanaście. Do każdego z nich co 2 tygodnie przyjeżdżał nowy turnus wczasowiczów. Rodziny z dziećmi, emeryci, samotne kobiety, robotnicy, księgowe, pielęgniarki i nauczycielki, szoferzy i wykładowcy wyższych uczelni. Taki pobyt kosztował ich niewiele albo nic i właściwie był to jeden z tych, co by nie mówić, pozytywnych przejawów tak zwanego realnego socjalizmu. W każdym z tych ośrodków, oprócz tanecznych wieczorków zapoznawczych i pożegnalnych, był zawsze organizowany przynajmniej jeden koncert. Nomen omen, spiritus movens wszelkiej rozrywki był kaowiec, czyli etatowy pracownik kulturalno-oświatowy. Jednak jego panem był główny kaowiec w karkonoskim zarządzie Funduszu Wczasów Pracowniczych. Na spotkanie z nim nie wystarczał już spirytus. Trzeba było je wspomóc wysokiej klasy koniakiem. Na ogół owocowało to zawarciem umowy na szereg cyklicznych koncertów. Konkurencja była niemała. Z Wrocławia zjeżdżało tu statko chałturników. Znany konferansjer zapowiadał operetkowe diwy. Po niemieckie zbyt rzadko strojone fortepiany dogorywały pod ręką akompaniatorów. Gdy ich nie było na stanie, konferansjer sam nogą włączał magnetofon i pod playback śpiewał tak jak umiał, by jeszcze zapowiedzieć iluzjonistę, który wyciągał gołębie spod sukienek pani.
Jego wybranka dawała się na ogół po występach zaprosić do pokoiku na iluzję szalonej miłości. Na uczelnię Alek nie miał co wracać. Kasia przyjeżdżała z Wrocławia na próby. Czyż mógłby znaleźć lepszą solistkę? Przystojny Władek z tej samej szkoły przekładał na estradzie saksofon na zmianę z klarnetem i udżezawiał radiowe przeboje. Problemy występowały raczej z zestawem perkusji niż z perkusistą. Kontrabas był za duży, by go wciskać do busika marki Barkas kupionego ze wspólnej zrzutki, ale rzeźbiarz Zaradko najpierw markował, a potem rozwinął swoją grę na gitarze basowej, zamieniając ją czasem na akustyczną w egzotycznych balladach. Jack Breza, który zabłysnął precyzyjnym ciosem w spalonej gospodzie pod lipami, błyszczał także dowcipem i elokwencją jako konferansjer. Gościem specjalnym bywał wrocławski aforysta Henryk Jagodziński, który wyglądał jak duch Gurlicz Rzepa, nie przystrzygając chyba nigdy brody. Trawestował znane fraszki Leca. Nie da ci ojciec, nie da ci matka tego, co może dać ci sąsiadka. Lecz to wypadek wcale nie rzadki, że da ci także mąż tej sąsiadki. Wszystko to razem już wystarczało, by długo nie milkły oklaski w świetlicach, stołówkach, a czasem w muszli koncertowej. Tylko ceny angielskich koniaków dla głównego kaowca rosły z miesiąca na miesiąc, uszczuplając honoraria młodych artystów. Gwiazdą wieczoru była oczywiście Kasia. Jej wokal rozwinął się bardzo po dodatkowych wrocławskich lekcjach z Alicją. Aleksander zaczął poważnie myśleć o Kasi jako zawodowej piosenkarce. Uzupełniając skład o inne instrumenty, mogliby nagrywać piosenki dla Polskiego Radia we Wrocławiu, a potem może i w Warszawie. Nie mówił jej jeszcze o takich planach, ciesząc się każdym dniem spędzonym razem w Karkonoszach. Doba miała jednak 24 godziny i czas był najwyższy, aby zaoszczędzić na wynajmowaniu w pensjonacie Złoty Widok dwóch pokoików, z których jeden do północy był zazwyczaj pusty. Odprowadzał ją w końcu na jej piętro, po czym zapraszany na ostatnią herbatę wychodził nad ranem. Zostań. Czekał na te słowa od dawna, przeklinając własną nieśmiałość. Do tej pory nie całował jej nawet, zastępując pragnienie potokiem nieważnych słów. Dziś śpiewałaś jakoś inaczej. Tak jak w Warszawie, kiedy grałeś mi pierwszy raz.
Właśnie. Wydawało mi się, że nie śpiewasz dla publiczności, tylko dla ciebie? Tak było. Nie bój się. Dotknij mnie. Uwielbiam twoje dłonie. Patrzę na nie, jak grasz. Czasem wydaje mi się, że one biegną do mnie, ale zaraz odwracają bieg. O czym myślisz, jak grasz? Tylko o tym, że gram i że mam trafić w klawisz. Przecież musisz przenieść zapis utworu, nieważne czy z nut, czy z pamięci na klawiaturę. Myślę sobie, że nie ma większej korelacji w przyrodzie, jak przeniesienie muzyki poprzez palce pianisty w jednej chwili, w ułamku sekundy, z mózgu na, raczej z serca. Wtedy improwizuję albo gram ad libitum. Zrób to teraz. Dotknij mnie, Aleksandrze. Dotknął wargami jej ust. Były ciepłe i wilgotne. Ich palce splotły się, jak białe i czarne klawisze fortepianu. Jego dłuższe i mocniejsze, jej szczupłe i delikatne. Tej nocy zwierały się i rozwierały wielekroć.
Muzyka jest jak dobry dom, jak drugie życie, lepszy świat. Tu się nie pleni strach i zło. Muzyka chroni nas od nas.
Harmonia tu panuje, lecz dysonans uwypukla ją. Kontrapunkt jest jak noc i dzień, spleceniem miłość ona on. Wolność wyborem jest jak żyć, to ad libitum. Nie stłumisz pragnień, głośno krzycz, to ad libitum. Crescendo już przyspiesza rytm, to ad libitum. A teraz piano, serce drży, graj ad libitum, ad libitum, ad libitum. Klawisze popatrz, jaki szyk, czarny i biały jest jak brat, nie strzela do nikogo nikt, Armstrong swinguje tak jak Bach. Paganiniego Chopin gra, brak smyka strun nie braknie mu, Beethoven puka znów do bram, poza którymi słucha Bóg.
Zwrotki i refren tej piosenki dźwięczały zapewne im w głowach na przemian, bo jak mogło być inaczej, skoro ćwiczyli ją uparcie od tygodnia, zamierzając nagrać w duecie. Nie wiedzieli jeszcze, że cenzor, który siedział za obitymi dermą drzwiami w budynku radia na ulicy Armii Czerwonej, wyrazi w delikatny, co prawda, sposób swój sprzeciw. No nie mówcie, że wam tu brakuje wolności. Nie można by tego słowa zamienić na słowo miłość? Tak wiem, tu nie ma nic na partię, ani na miłujący pokój Związek Radziecki. I dlatego ja tekstu nie przekreślam, nie odsyłam was do naczelnego. Bóg to może ostatecznie zostać. Nasze stosunki z Kościołem są stosunkowo poprawne.
Armstrong, czarny jak smoła, na trąbce gra i tak trochę rzęzi. Nie mam zastrzeżeń. Odsłania swoje korzenie, swoje własne, ale i imperializmu amerykańskiego. Nie widzi mi się tylko to wolność, miłość. Oba słowa są siebie warte, ale to drugie w sytuacji, kiedy czarne chmury zbierają się nad sąsiednim przyjaznym nam krajem, byłoby właściwsze. Zamienicie te dwa słowa i podbijam. Piosenka miała jeszcze powtarzający się refren, który nie wzbudził już obiekcji cenzora. Słowo ad libitum także nie kojarzyło mu się z niczym. Czy na pewno? Może wiedział swoje i odegrał komedię. Był w końcu w pracy. Miał swój kryptonim zamiast nazwiska. W kosmosie wieczny koncert trwa, to ad libitum. Tam względna przestrzeń jest i czas, jak w ad libitum. Wirują dźwięki wokół gwiazd milczących w krzyku. Ktoś dawno żył, a jest wśród nas. Cud ad libitum. I śpiewaj, aż zaboli śpiew, śpiew ad libitum. Muzyka w tobie jest jak krew, doczekasz świtu. Na przekór diabłom, co w złych snach, graj ad libitum. Improwizując, tworzysz świat. Świat ad libitum. Kolejnego ranka w Złotym Widoku obudził ich potężny pomruk. Wybiegli oboje na balkon. Niebo nad głównym grzbietem Karkonoszy przecinały dziesiątki białych smug. Rozpraszały się one prędko w ogromne warkocze, których początkiem były lekko skośne krzyżyki samolotów. Boże, co to jest? W którą stronę one lecą? Kasia i Aleksander chwycili się za ręce jak para małych dzieci przestraszonych widokiem przedpotopowego potwora. Przetaczał się on właśnie ze wschodu na zachód ponad lśniącymi w sierpniowym słońcu szczytami. W godzinę później na asfaltowej drodze wiodącej na Przełęcz Karkonoską zazgrzytały gąsienice czołgów. Musiało ich być wiele, bo kucharka zdążyła odmówić kilka różańców. Po nich przejechały jeszcze ciężarówki. Spod plandek wyzierali żołnierze z orzełkami na furażerkach. Nie wyglądali na zdobywców.
Zjeżdżali z przełęczy w kierunku na Hradec Králové, asfaltową czeską drogą obsadzoną drzewami. Oficerowie nie pozwalali im zrywać dojrzałych owoców. Czesi jednak spluwali w stronę polskich czołgów. W 2 tygodnie później na wielkim stadionie w polskiej stolicy w czasie rządowych dożynek Ryszard Siwiec podpalił się na znak protestu przeciw inwazji wojsk układu nazywanego dla niepoznaki warszawskim. Zmarł od płomieni, które były pierwsze. Dopiero kilka miesięcy później podpalił się praski student Jan Palach. Po nim jeszcze kilkunastu Czechów. Wybrali swoją śmierć. Byli wszyscy młodzi, jak warszawscy powstańcy, którzy wybrali walkę. Łączyło ich to samo: pragnienie wolności i miłość. Obłędna miłość do ojczyzny.
W kosmosie wieczny koncert trwa, to ad libitum. Nie stłumisz tego w obcych snach, to ad libitum. Wirują dźwięki wokół gwiazd, milczących krzyku. Ktoś dawno żył, a jest wśród nas. Cud ad libitum, ad libitum, ad libitum. I śpiewaj, aż zaboli śpiew, śpiew ad libitum. Muzyka w tobie jest jak krew, doczekasz świtu. Na przekór diabłom, co w złych snach gra ad libitum. Improwizując tworzysz świat, świat ad libitum, ad libitum, ad libitum. Graj!
Realizator nagrania wyłączył mikrofon. Teraz będę zgrywał ścieżki instrumentów. Jest pani wolna. Panie Zbyszku, a kiedy będę mogła posłuchać tego na antenie? A, to już nie zależy ode mnie.
Czytał autor Wojciech Rohatyn Popkiewicz. Fragment etiudy c-moll Fryderyka Chopina w wykonaniu Urszuli Milewskiej i Sławomira Krysy. Piosenkę Ad libitum ze słowami i muzyką autora śpiewała Maria Lebiecka. Okładka Halina Krawczyk, Jan Pawelski. Realizacja i montaż Katarzyna i Tadeusz Owsianko.
Polska żyje!